Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam dziś na kolejny film z cyklu podróży po Wale Pomorskim. Dzisiejszy film troszeczkę krótszy, troszeczkę inny, ponieważ jeden z moich subskrybentów, który napisał pod ostatnim filmem uwagę, iż pominąłem jeden ze schronów. Subskrybenta tego bardzo serdecznie pozdrawiam z tej strony. Niestety pominąłem go celowo, ponieważ chciałem nakręcić odcinek specjalnie odnośnie tego obiektu, tego bunkra i więc pominąłem go w filmie specjalnie i w tej chwili Wam go zaprezentuję. Przepraszam, że jestem w czapce, ale z tego miejsca też bym chciał pozdrowić moją panią fryzjerkę. Już nie mogę się doczekać, kiedy dopadnie mnie swoją maszynką i zrobi porządek na tej głowie, bo w głowie raczej już porządku nie da się zrobić. A więc cóż, zapraszam i oglądajcie. Łukasz, chodź, tutaj jest, znalazłem. Jest, tak jak mówiłem, mamy go. No i mamy. Mamy tego, którego ominęliśmy. Dwuwejściowy, odporność B1. A więc zaglądamy, co tutaj mamy. Na wprost wejścia oczywiście strzelnica. Pancerz też nienaruszony, niewyrwany, ale ilość tych małych potworów straszna, straszna. Zobaczcie, od wyjścia ewakuacyjnego jeszcze pozostałość zawiasu.
No.
Przechodzimy do izby wypoczynkowej. W izbie wypoczynkowej mogło przebywać 12 żołnierzy wypadu. Spójrzcie, pozostałości napisów.
Tutaj już nie ma zasuwy, ale ilość komarów jest niesamowita. Boję się gwałtownie oddychać, by nie nawciągać ich do płuc. Masakrycznie, masakryczna ilość. No i przechodzimy do pomieszczenia bojowego. Tutaj pomieszczenie było zamykane drzwiami gazoszczelnymi. W przedziale bojowym zazwyczaj znajdowało się dwóch, trzech żołnierzy, którzy jeden obsługiwał karabin maszynowy, jeden obsługiwał taśmę i jeden ewentualnie do wymiany luf. Ilość komarów niesamowita. Za chwilkę się ewakuuję z tego obiektu i poopowiadam troszeczkę z zewnątrz, ponieważ rój jest niesamowity. Rój jest niesamowity. Tutaj będzie o czym opowiadać, ponieważ ktoś pozostawił resztki potykacza. O tym potykaczu opowiem, gdy wyjdziemy na zewnątrz. Świetny, świetny obiekt. W niezłym stanie zachowany. Strop w ogóle nie uszkodzony, nigdzie nie popękany, przynajmniej w tej części. Super. Ale ilość komarów niesamowita. Niesamowita. I tak się prezentuje obiekt od drugiej strony. Zobaczcie, to są kotwy, które mocowały płytę pancerną, która tutaj się znajdowała. Tak jak mówiłem wcześniej, do 10 cm grubość takiej płyty. Obejdziemy sobie obiekt dookoła jeszcze.
Obiekt, tak jak jeden z mych subskrybentów napisał, bardzo trudny do odnalezienia. Świetnie w tej chwili wtapiający się w tą przyrodę. Tutaj pozostałość wyjścia ewakuacyjnego. Też, gdy zwiedzacie tego typu obiekty, jak mówiłem wcześniej i zawsze będę to powtarzał, należy zachować szczególną ostrożność, bo można się na coś zapatrzyć i albo uderzyć się w głowę dość dotkliwie, bądź przewrócić, skręcić nogę czy coś innego. I ta wiosenna przyroda budząca się do życia. No i widzicie, wyciągnąłem ze schronu coś, co potocznie nazywa się potykaczem. Jest to konstrukcja z drutu stalowego. Konstrukcja, która była rozrzucana na przedpolu takich obiektów, takich bunkrów. I była to zapora dla żołnierzy piechoty. Po sforsowaniu zasiek z drutów kolczastych żołnierz, biegnąc, po prostu potykał się o coś takiego, przewracał się, no i był łatwym celem do trafienia. Musiałem wyjść ze schronu, bo wiedzieliście, ilość komarów po prostu zabiłaby człowieka. Tak wygląda taki potykacz. Prosta konstrukcja z drutu stalowego i tyle. Przed chwilą prezentowałem Wam, jak wyglądał potykacz. Mam tutaj kawałek oryginalnego drutu kolczastego, który wyciągnąłem tutaj nieopodal. Pokażę Wam, jak taki drut kolczasty wyglądał, bo to nie jest drut, który widzieliście na poprzednich filmach, na przykład z przesmyku śmierci. Ten drut jest całkowicie inaczej wygląda. Pomimo tego, że drut leżał około 80 lat w ziemi, ja go nadal nie jestem w stanie wygiąć. Jest to po prostu nic innego jak kwadrat stalowy skręcony.
na którym jest wykonany oplot z innego drutu powodujący te kolce. Grubość tego kwadratu oceniam na 3-4 mm. Także wyobraźcie sobie żołnierza piechoty, który musiał się podczołgać, przeciąć taki drut kolczasty. Nie było to na pewno bardzo łatwą i oczywistą sprawą. Pokażę Wam teraz z bliska, jak to wyglądało. Tej grubości drut. I powtarzam, to przeleżało tutaj w ziemi 80 lat. Zobaczcie, że to nadal jest trudne do zgięcia, a co jak to było nowe. Schron, przed którym znajdujemy się, był wybudowany w 1936 roku. Był na odcinku jęziora Smolno. Odporność tego schronu to odporność B1. Co oznacza tenże skrót B1? Oznacza to, że ściany były żelbetonowe grubości 1 metra. Stropy takiego obiektu od 80 cm do 1 metra grubości. Płyty pancerne, jakie były stosowane w takim obiekcie, były od 6 cm do 10 cm grubości stali i taka odporność tego schronu pozwalała na wytrzymanie przez ten schron jednorazowego trafienia pociskiem kalibru 150 mm lub wielokrotnego trafienia takiego obiektu kalibrem 100 mm. Zapewniało to bezpieczeństwo załogi, która broniła tego obiektu. Przypominam, iż teren był podmokły, grząski, gdzie wojska pancerne nie były w stanie dość szybko dotrzeć i mógł bronić się przeciwko atakom piechoty. Dlatego grupa wypadowa, która znajdowała się w tym schronie, po ogłoszeniu alarmu po prostu opuszczała ten schron, udawała się do pobliskich okopów i dodatkowo jeszcze broniła dostępu do tego schronu, by drużyny atakujące nie były w stanie tego schronu zająć. No to dziękuję za udział w dzisiejszym filmie, w dzisiejszej wyprawie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu cokolwiek, jak i zasubskrybujcie mój kanał. No i cóż, do zobaczenia na następnej wyprawie. Na razie.